Top 20 błędów przy kredycie hipotecznym, jak ich uniknąć. Ja nazywam się Wojciech Wesołowski, a to są Finanse Osobiste Online. Dzisiaj po rozmowach z moimi klientami postanowiłem nagrać taką top 20 błędów, które ludzie popełniają najczęściej przy braniu kredytów. Ja zawsze śmieję, że ludzie biorą kredyt na 30 lat, a ciężko im poświęcić godzinę czy dwie na przeanalizowanie, czy kilku dni, czy kilku tygodni na przeanalizowanie tego, żeby nie popełnić błędów przy braniu kredycie hipotecznym. Ale zanim przejdziemy do sedna sprawy, jeśli taki materiał Wam się podoba albo lubicie finanse osobiste, zapraszam Was do dania łapki w górę, do subskrypcji mojego kanału. A dzisiaj sponsorem naszego odcinka jest Letyshops, aplikacja, z której korzystam już od ponad 6 lat, która pozwala Wam zrabatować, ja lubię robić zakupy przez internet, która pozwala Wam uzyskać dodatkowe rabaty, dodatkowy cashback przy zakupach w sklepach. I w tej chwili ta lista tych sklepów jest tutaj 3217, ale ostatnio jak sobie sprawdzałem na stronie, tam już urosło, jest ponad 3300 tych sklepów. Większość polskich sklepów udziela Wam dodatkowego rabatu, więc zapraszam do pobrania aplikacji i oszczędności na tym, kiedy robimy zakupy. Ok, przejdźmy do sedna sprawy, przejdźmy do pierwszego błędu. I pierwszym błędem, jaki najczęściej popełniają Polacy, jest brak dokładnej analizy zdolności kredytowej. Myślę, że to jest najczęściej popełniany błąd, bo czasami jest tak, że ludzie zbyt mocno tak przeszacują własną zdolność kredytową. Może to prowadzić naprawdę do dużych problemów finansowych, no bo jeśli weźmiemy zobowiązanie na dużo lat, a potem nie będziemy mogli ich spłacać, no to będziemy mieli ogromne kłopoty. Dlatego Was zachęcam do tego, byście w ogóle prowadzili budżet domowy. O budżecie domowym i o takich analizie własnych finansów osobistych jest dużo mówione na swoim kanale. Zanim weźmiecie kredyt, powinniście sobie spisać wszystkie swoje koszty, wszystkie swoje wydatki miesięczne, raty, nie wiem, ubezpieczenia samochodów, ubezpieczenia mieszkań obecnie, którego mieszkacie. Wszystko, co powinno być. Jeśli prowadzicie budżet domowy, to na pewno już to macie spięte, ale jeśli nie, no to Wam polecam, żebyście nie popełnili tego błędu, bo zła analiza własnej zdolności kredytowej, własnej zdolności finansowej powoduje to, że możecie mieć albo problem później przy spłacie, albo po prostu nie dostaniecie takiego kredytu. Drugim błędem niedokładne porównanie oferty. I powiem Wam, co się tutaj wydarzyło, bo to jest bardzo fajna analiza, którą zrobiliśmy i o tej analizie zaraz powiem, że zbyt szybko podjęcie decyzji o kredycie, bo na przykład, nie wiem, jestem 20 lat klientem mojego banku i na bank w moim banku dadzą mi najlepszą ofertę, no bo jak, no przecież jestem 20 lat tutaj, czy 15 lat, 10 lat, po prostu mam tu konto osobiste, nie wiem, brałem jakieś tam pożyczki wcześniej, tak, coś kupowałem i zawsze to była najlepsza oferta, no nieprawda. Moja przyjaciółka była klientką bardzo długo swojego banku, już miała podpisać kredyt, ja ją namówiłem, żeby poszła, przeanalizowała sobie oferty, poszła do innych banków i się okazało, że różnica raty, jeśli chodzi o ten sam okres spłaty i ten sam czas zobowiązania, no było to 150 zł co miesiąc. Niby to dużo, niedużo, ktoś powie, tak 150 zł, ale lepiej chyba płacić jest ratę 1000 zł niż 1150. Po drugie, patrzmy, że przez 30 lat to ile ona nadpłacała. I powiem wam bardzo ważną rzecz.
I my sprawdziliśmy to, tak? Sprawdziliśmy to, analizujemy różne rzeczy i powiem Wam, że tylko w maju różnica przy tym samym kredycie, czyli wziętym na 400 tysięcy, na 20 lat i 20% własnego wkładu, różnica pomiędzy najtańszym kredytem a najdroższym kredytem wynosiła, kochani, i tu jest ta kwota, tutaj to jest napisane, aż 162 tysiące. Dlatego zapraszam Was do tego, byście sobie kliknęli w link, jeśli naprawdę planujecie wziąć kredyt hipoteczny, zobaczyli, jaką mamy ofertę, wydać te parę stóweczek na kurs kredytu hipotecznego, gdzie macie wszelkie kalkulatory, wszelkie wyliczenia, wyliczenia tego, w jaki sposób możecie na przykład szybciej spłacić kredyt, czy dłużej spłacić, czasu, oprocentowania. Wszystko możecie tam sobie wprowadzić w tabelkę, będziecie mieli czarno na białym pokazane, jak to wygląda. A co jeszcze bardzo ważne, czasami w tym kursie też mamy dla Was bardzo fajne oferty właśnie z naszych banków. Sprawdź sobie to, bo jeśli tak może być ogromna różnica, no to zobacz, ile możesz stracić przy zaciągnięciu błędnego kredytu albo zbyt pochopnego zaciągnięcia kredytów, tylko dlatego, że masz w danym banku i wydaje Ci się, że tam ta oferta będzie najlepsza dla Ciebie. Brak uwzględnienia dodatkowych kosztów i to też mój klient się na tym złapał, że sobie wziął tak zwany kredyt pod żyletkę, tak jak mówię, czyli miał pieniądze, które miały być na koszt zakupu nieruchomości, a co się okazało, że nie uwzględnił tego, że nawet sobie tego nie wyobrażał, jakie mogą być koszty dodatkowe, czyli koszty ubezpieczeń, czy opłat notarialnych, czy prowizji różnych, czy na przykład koszty wyceny nieruchomości itd., itd. No i miał pewien kłopot, który musiał po prostu sobie jakoś rozwiązać. Na szczęście miał brata, który pożyczył mu te środki i mógł po prostu zrealizować tą transakcję, ale też się nie spodziewał. Nie spodziewał się, że te takie koszty pośrednie mogą wynieść po prostu no dość dużo, tak? Dość dużo, może to być duża kwota. Niezabezpieczenie stabilności finansowej, widzę, że mi to przeskoczyło, ale okej. O czym tu mam na myśli? Pamiętajcie, zawsze będę mówił przy budżecie domowym i przy prowadzeniu własnych finansów osobistych, że bardzo ważne i to wiele Wam powie finansistów, ja akurat nie uważam się za finansistów i opowiadam własnego przeżycia tutaj swoje spostrzeżenia na finanse osobiste, bo nie jestem żadnym finansistą, chociaż uwielbiam liczby, jestem bardzo dobrym analitykiem. <coughs> Przepraszam. To nie ukrywam, że jednym z ważniejszych takich rzeczy, które powinniśmy sobie stworzyć we własnych finansach osobistych, jest poduszka bezpieczeństwa. I o tej poduszce bezpieczeństwa też nagrałem osobny materiał wideo, będziecie mogli sobie zobaczyć, poszukajcie na moim kanale. Ale co to znaczy? Że powinniście przewidzieć, że być może tak w przyszłości, szczególnie, że ten kredyt jest wzięty, nie wiem, nie na 3 lata, tylko na 30 lat czy 40 lat, że możecie utracić pracę, że możecie być niezdolni do pracy przez jakiś czas, tak? Że może się zmienić warunki ekonomiczne i czasami będziecie musieli się przebranżowić, tak zwanych, tak? Sprawdźcie, czy macie tak zwaną poduszkę bezpieczeństwa, czy jesteście w stanie na przykład zapłacić przez kredyt przez 3, 4, 6 miesięcy, nawet jeśli stracicie pracę. Stwórzcie sobie taką poduszkę bezpieczeństwa, ona Wam ułatwi, da Wam taką bezpieczeństwo, taki oddech, a w przyszłości też zastanowić się na przykład później, jeśli chodzi o kredyt hipoteczny, o tym też będziemy mówili na kolejnych filmach, czy nie warto na przykład szybciej zacząć go spłacać. I mamy też takie analizy dla Was.
Zaciąganie kredytów w obcej walucie i tu chyba wszyscy już mieliśmy tą przestrogę, przerabialiśmy kurs franka szwajcarskiego, tak przerabialiśmy to wszyscy. Wiele osób, pamiętam, się śmiało na tych osób, które zaciągały w tamtych czasach kredyty w złotówkach, mówili, ale kurczę, ty masz kredyt na jakieś tam ileś tam procent, ja mam na 2%, czy na 1%, czy na 3%, no ale nikt nie przewidział tego, że kurs danej waluty po prostu tak mocno skoczy, kilkukrotnie skoczy i nagle z kredytu 300 tysięcy zrobiło się 600 albo 900 tysięcy. I znam takich, to oczywiście, którzy teraz poszli do sądu i próbują po prostu wywalczyć jakieś zmiany tych kredytów, ale znam takich ludzi, którzy po 10 latach czy po 15 latach spłaty kredytów mają więcej niż zaciągnęli na początku, mają więcej zobowiązania niż zaciągnęli na początku, a nieruchomość jest dalej warta, być może trochę wzrosła, ale na tym by chcieli sprzedać, to by po prostu na tym stracili i jeszcze musieliby dopłacać, a nie licząc tych lat, które spłacili kredyt. Więc przeanalizujcie, czy was stać na to ryzyko. Być może na przykład jeśli pracujecie za granicą, zarabiacie w danej walucie zagranicznej, to wtedy jest dla was to ok, no bo to jest waluta, z której tak zarabiacie i tak dostajecie pieniądze, wtedy jest dla was to ok, jak najbardziej. Zbyt optymistyczne podejście do własnych możliwości finansowych i to jest znowu się kłania w waszą stronę właśnie budżet domowy, bo jeśli tak naprawdę nie wiesz, na co wydajesz pieniądze, jak nie wiesz, jak zarządzać własnymi pieniędzmi, nie wiesz, jak ich wysyłać do pracy, bo ja uważam, że budżet domowy to nie jest tylko spisywanie wydatków, takie spisywanie paragonów, ale to jest przede wszystkim wysyłanie pieniędzy tam, gdzie powinny pójść i kierowanie pieniędzy tam, gdzie powinny pójść, tam, gdzie my chcemy, żeby poszło, a nie tam, gdzie żeby się rozeszły. No to możesz mieć w takim razie problem po prostu w przyszłości, no bo nie wiesz tak naprawdę, dokąd wydajesz pieniądze, gdzie w razie czego możesz zrobić jakieś oszczędności, w jaki sposób możesz uzyskać dodatkowe finanse, a warto o tym pomyśleć przy zaciąganiu właśnie kredytów hipotecznych. I słuchajcie, jeśli właśnie interesuje Was edukacja finansowa, macie też tu linka w opisie, tak jak do tego kursu, tak jak do tego, zapraszam Was do tego, byście do kupienia książki. To jest Finansowa Forteca, teraz też wyszła w wersji audio. Te osoby, które wcześniej kupiły książeczkę, to mogły sobie kupić też wersję, dokupić wersję audio, ale też możecie kupić i taką, i wersję audio. Uważam, że to jest wademekum ogromnej wiedzy. Co jest bardzo fajne, że Marcin to napisał w bardzo, Marcin Iwuć napisał to w bardzo przystępnym języku. No jest to ciężkie. Moja żona powiedziała, że to jest też do samoobrony, bo ta książka po prostu dużo waży, ale jest to ponad 600 stron wiedzy, która wam kompletnie poukłada waszą wiedzę o finansach osobistych, a co jest najważniejsze, że ona nie jest napisana w takim języku, żebyście jej nie zrozumieli, po prostu jest ona napisana dla przeciętnego Kowalskiego, który nie miał do tej pory do czynienia w finansach. Jest bardzo fajnie opowiadane historie, przepiękne ilustracje, przepiękne grafiki, przepiękne miejsca do tego, żebyście mogli zrobić swoje notatki i po prostu zanotować pewne rzeczy, potem do nich wrócić, przeanalizować. Serdecznie wam polecam tą książkę, jest to 100 zł, kosztuje czy tam 100 parę złotych, ale to jest wydatek, który jest po prostu warty swojej ceny. Książka to jest warta swojej ceny.
Tyle też promocji, ale ta edukacja będzie nam się przewijała zawsze, bo jeśli będziemy mieli edukację finansową, no to będziemy mogli przeanalizować warunki kredytu sami, bo podpisanie umowy kredytowej bez dokładnego zrozumienia wszystkich jej zapisów, w tym klauzul dotyczących wczesnej spłaty, kary umownej przy zmianie warunków oprocentowania itd., itd., no może też być dla Was po prostu w przyszłości troszeczkę zaskoczeniem. I teraz nie bójcie się, kochani, nie bójcie się jednej rzeczy. Nie bójcie się dopytać. Po to jest ta osoba w banku, która ma Wam udzielać kredyt. Po to jest weszła ustawa, która powinna Wam to, że dokładnie wam taki doradca powinien wytłumaczyć daną umowę. No to nie bójcie się spytać. Nie bójcie też się wziąć do takiej umowy kredytowej i na przykład pójść też do innego doradcy lub podpytać się ludzi, tak? Bo to jest bardzo, bardzo ważne. Zaniedbywanie historii kredytowej. I tu też Wam powiem taką pewną historię. No mój klient trochę chciał wziąć kredyt na mieszkanie, a co się okazało, że tam wcześniejsze miał jakąś dziwne zawirowania w swoim życiu finansowe w wieku tam 20 paru lat, no i się okazało, że odrzucili mu, no bo tam wcześniej czegoś tam nie spłacał, były to jakieś tam drobne kwoty. I dopiero jak poprosił banki o wyjaśnienie tej sytuacji, o wycofanie tych wpisów do BIK-u, o naprawienie ich, że zostało tam wszystko spłacone, że zostało to zrealizowane, no mógł uzyskać ten kredyt, tak, na te swoje wymarzone mieszkanko. Więc no, trwało to trochę te procedury, bo trwały to kilka miesięcy, zanim żeśmy to wszystko naprawili, odkręcili, ale udało się, w rezultacie się udało wziąć ten kredyt, ale pamiętajcie, że zaniedbywanie swojej historii kredytowej, niespłacenie czegoś na rat, no może spowodować to, że nie dostaniecie kredytu. Nieświadomość ofert promocyjnych. I znowu też z fajnego podwórka i z przykładu mojego klienta. No wiadomo, że czasami jest tak, że oferty, mamy jakąś tam promocję, na przykład niższe oprocentowanie przez pierwsze tam lata spłaty, co powoduje, że na początku mamy tą niższą ratę, ale też żeśmy kiedyś przeanalizowaliśmy sobie taką ofertę promocyjną, co się okazało, że w późniejszym etapie na tyle był większy to oprocentowanie, że czy tak, czy tak klient przepłacił, niż jakby wziął taką normalną ofertę bez promocji, tak? Czyli przez pierwsze 2 lata miał troszeczkę luzu, no ale też sobie nasz klient stwierdził, że wiecie, przez 2 lata to ja za 2 lata będę zarabiał, nie wiem, 3 razy tyle, mam ratę stałą, no to będę to jakoś tam w stanie spłacił. No nieprawda, było to potem kłopotem dla niego. Na szczęście mówię, możecie to sobie sprawdzić, warto sobie przeanalizować, właśnie jak macie ten kurs hipoteczny, no to wtedy warto sobie wbić w różne kalkulatory, zobaczyć, jak to będzie wyglądało i po prostu nie dać się zrobić bambuko, że na początku coś wygląda, ten miodzik taki, przynętka wygląda fajnie, a później może to być po prostu dla Was bardzo mocno, mocno uciążliwe, jeśli chodzi o finanse. Niewłaściwe zabezpieczenie nieruchomości. I tu też to warto rozważyć, tak, jakie ubezpieczenie dajemy, na co ono dokładnie jest, tak, żebyśmy się nie zdziwili, bo też kiedyś, akurat nie ja, ale jeden z moich przyjaciół, który jest doradcą finansowym, doradcą podatkowym, miał taki przypadek swojego klienta, który niewłaściwie ubezpieczył nieruchomość, później ona nie nadawała się do użytku, ciężko ją było sprzedać, bo miała takie wady, gdzie ciężko było to sprzedać, dokładnie nie wiem dokładnie, o co tam chodziło, no ale był to problem, bo musiał spłacać raty, a tak naprawdę nie mógł korzystać z tej nieruchomości. Więc sprawdźcie, czy wasze ubezpieczenie, czy wszystko, co macie, pokrywa koszty na przykład tego, żebyście w przyszłości nie mieli z tym problemów. Ja wiem, czasami jest tak, że 30 lat nic się nie dzieje, ale też warto zadbać o ten aspekt. Brak wcześniejszego przygotowania dokumentów i to też jest, wiecie, ludzie chodzą oglądać nieruchomości, nie przygotowują się do zaciągnięcia kredytu hipotecznego, potem mają swoją wymarzoną hipotekę, znaczy wymarzone mieszkanie, tak, czyli chcą zaciągnąć kredyt hipoteczny pod wymarzone swoje mieszkanie, że tak powiem. Biegną do banku, bo osoba, nie wiem, ktoś tam mi mówi na rynku, że ta nieruchomość zaraz zniknie, albo się boją, że zaraz im to zniknie, a kompletnie nie mają przygotowanych kompletów dokumentów, składają wnioski, potem ten bank im odrzuca, każe im donieść różne wnioski i tak dalej, i tak dalej. Czy nie lepiej, jeśli już planujecie w przyszłości, bo wiadomo, to nie jest decyzja tak hop siup, nie wcześniej pójść do banku, zastanowić się, jakie dokumenty byście musieli przygotować, skompletować na spokojnie dokumenty i wtedy mieć pewność, że jak już znajdziecie tą nieruchomość, która wam się podoba, będziecie mieli komplet dokumentów lub tylko doniesiecie tylko dokumenty, które na przykład straciły ważność, bo wymagają na przykład, nie wiem, z pracy, zaświadczenie o zarobkach z ostatnich na przykład, musi to być nie starszy dokument niż 30 dni, ale to taki dokument dostaniecie bardzo szybko. Zaciąganie zbyt wysokiego kredytu i to znowu czasami jest tak, że ktoś tam mówi, ok, ja sobie wezmę kredyt, bo mogę, wezmę sobie taki podsufitek, no ale pamiętajcie, potem musicie to spłacić. No i czasami też jak te nieruchomości są źle wycenione, no to wiadomo, że to może być zbyt trudne dla was, więc zastanówcie się, czy warto, jeśli macie tą nieruchomość, czy warto wziąć na samą nieruchomość, a na przykład wyposażenie domu już kupić, czy chcecie się zakorkować pod sam sufit i później w razie W no po prostu mieć problem ze spłatą tego kredytu. Niedocenienie kosztów utrzymania nieruchomości i tu też tutaj jest pewien haczyk, że tak powiem. No często tak się zdarza, że w tej euforii, tak, w tej euforii zakupowej, w tych emocjach zakupowych, które bierze, chociaż uważam, że przy kredycie hipotecznym nie powinni brać emocje w górę, dlatego warto sobie spokojnie przeanalizować, spokojnie się zastanowić. No trzeba wziąć pod uwagę koszty utrzymania, tak, czyli jeśli jest fundusz remontowy w danych nieruchomościach, jest wspólnota, to ile ten fundusz remontowy będę musiał miesięcznie płacić, tak? Jaki mamy czynsz, tak? Jakie mamy koszty eksploatacji. Być może jest mieszkanie na przykład niedocieplone, więc jakie są koszty ogrzewania comiesięcznego, bo być może byłeś przyzwyczajony, że przy nieruchomości płaciłeś 200 zł za ogrzewanie, a tak jak ja mieszkam na poddaszu i mam duże straty ciepła, bo budynek jest stary i to płacę 1000 zł, tak? To jest różnica 200 zł miesięcznie, a 1000 zł za ogrzewanie mieszkania, to też na to wziąć. Poproś o rachunki. Jeśli to jest z rynku wtórnego, poproś osobę, żeby przedstawił Ci rachunki za poprzedni okres. Żebyś nie był zaskoczony, nie był zdziwiony, bo nagle się okazuje, że w zimę musisz płacić, nie wiem, po 1200 zł dodatkowo za ogrzewanie, a jest to ciężko, po prostu wtedy ten budżet domowy jest napięty jak gumka od majtek, że tak powiem, więc zastanów się, sprawdź, czy tak nie jest.
Niezrozumienie rodzajów oprocentowania i tu znowu wrócę do książeczki. Pamiętajcie, tu jest dokładnie wyjaśnione, doczytaj, poglądaj sobie film, naprawdę jest w internecie mnóstwo tych informacji, ale mnie zaskoczyło, wcześniej tak nie myślałem, że ludzie na przykład nie rozumieją, co to jest oprocentowanie zmienna, co to jest oprocentowanie stałe, w jaki sposób to się wylicza, dlaczego to się zmienia co jakiś czas, kompletnie tego nie rozumieją. Naprawdę, jeśli nie masz na temat wiedzy, rozumiem, że możesz nie mieć, tak, możesz być specjalistą w innych dziedzinach lub coś innego ciebie w życiu kręcić, to zapraszam, byś po prostu wbił sobie na YouTubie, poszukał informacji, dopytał dokładnie, zobaczył, z czym to się je, jak jest, a jeśli już masz kurs hipoteczny, kupiłeś z naszego linku, to byś sobie wbił w kalkulator, tam jest dokładnie pokazane, jak oprocentowanie, jak to wpływa na twoją ratę, jak to wynosi, jak to się oblicza, ile wyniesie rata, masz kompletną po prostu wiedzę na ten temat. Brak konsultacji z doradcą finansowym i to sytuacja, którą wracamy właśnie do mojej znajomej. Pamiętajcie, że część tych agencji, czyli część doradców finansowych, one nie biorą prowizji od Was. To jest tak, że pomagają Wam przy wyborze kredytu i najczęściej to jest tak, że oni mają jedną prowizję, nieważne w jakim banku po prostu wezmą, to bank im płaci za to, że znaleźli klienta. I zazwyczaj to jest 1% od kredytu hipotecznego, czyli załóżmy, jak bank bierze tam 2% czy 1,5%, to bank się dzieli tą swoją prowizją z doradcą finansowym, bo on przyprowadził klienta. I teraz taki doradca finansowy może przeanalizować naprawdę szeroką ofertę i wybrać dla Was po prostu ofertę, która będzie dla Was skrojona na miarę. Więc czasami warto pójść do takich dużych domów medialnych, nie chcę tu reklamować niektórych domów, ale poszukajcie w waszym mieście, czy nie macie takich kompleksowych, gdzie w jednym miejscu znajdziecie ofertę wielu, wielu banków, bo czy tak, czy tak wy tej prowizji prawdopodobnie nie zapłacicie, bo większość doradców finansowych, tak jak powiedziałem, to bank im płaci prowizję za to, że przyprowadzili klienta i znaleźli, a oni przeanalizują i znajdą wam kredyt najtańszy. To, co wam mówiłem o mojej przyjaciółce, która chciała zaciągnąć kredyt w własnym banku, właśnie ona poszła do takiego doradcy i się okazało, że może płacić 150 zł mniej raty przez 30 lat. Tak? To łatwo sobie to wyliczyć, że to jest rocznie 1500 zł, przez 10 lat to jest 15 tysięcy, przez 30 lat to jest 45 tysięcy, po prostu mniej zapłaciła tego kredytu. Więc pójdźcie, sprawdźcie, przeanalizujcie. Niezapewnienie sobie elastyczności finansowej to troszeczkę to, co mówiliśmy o tej poduszce finansowej, ale też sobie sprawdźcie, przeanalizujcie sobie wasz kredyt, czy jest możliwość na przykład dostosowania tej raty, żeby ona troszeczkę była elastyczna. Czy jest taka możliwość, że jakby coś się wydarzyło, to na przykład możecie wydłużyć czas tego kredytu jeszcze, na przykład na to, żeby na przykład ta rata troszeczkę wam spadła, nie? Czy jak wasza sytuacja się polepsza, no to ile was będzie kosztowało, chociaż teraz jest tak, że banki muszą mieć taką możliwość wcześniejszej spłaty i na przykład skrócenie czasu kredytów. I o tym też jest nagrane filmiki, zobaczcie sobie, bo to jest bardzo ważne, czy nadpłacać, czy zmniejszać ratę, czy nadpłacać czas. Sprawdźcie sobie, bo to też jest takie, ludziom się wydaje, że lepiej płacić mniejszą ratę niż spłacać czas kredytu. Sprawdźcie sobie, ile możecie na obu tych opcjach zaoszczędzić. Sprawdźcie sobie nasz inny film, ale też to warto przeanalizować i zobaczyć, czy dana oferta może być elastyczna, czy w razie czego możecie dołożyć sobie parę lat, aby obniżyć czas, bo coś się takiego wydarzyło, że nie będziecie w stanie w tym momencie dalej spłacać tej raty.
Lekceważenie okresu kredytowania i tutaj też jest taka przestroga, przeanalizujcie dobrze, żeby nie wziąć zbyt krótki ani zbyt długi. Chociaż ja osobiście czasami, jeśli bym się zastanawiał, wiele moich klientów sobie troszeczkę bierze zbyt dłuższy ten okres, by mieć na początku to mniejszą ratę, ale właśnie mają w planach na to, że będą docelowo nadpłacali, jeśli tylko sytuacja, na przykład dostają jakieś premie, to będą sobie skracali ten okres kredytowania poprzez nadpłacenia właśnie skracania czasu kredytowania i wtedy odzyskują te odsetki, które zapłacili za to, że mieli troszeczkę dłuższy kredyt. Warto sobie ten przeanalizować, warto poszukać różnych kalkulatorów, które pomogą Wam sobie to sprawdzić, przeliczyć, przeanalizować i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, bo czasami nie jest warto to znaczy, że przedłużyć o te 5 lat, bo się okazuje, że rata niewiele Wam tylko się zmalała, a jednak to jest kolejne 5 lat, które musicie spłacić, jeśli nie planujecie wcześniej na przykład nadpłacenia takiego kredytu. Nieprawidłowa wycena nieruchomości, tutaj też taka przestroga jest. Czasami było tak, że <laughs> moja klientka bardzo długo się zastanawiała nad nieruchomością i kiedy była pierwsza raz na rozmowie, no to załóżmy ktoś chciał jakąś tam kwotę, ale potem się cena rynkowa się zmieniła i ona zaciągnęła kredyt, przyszła po kupno to mieszkanie i się okazało, że osoba, która chce sprzedać, chce już po prostu większą kwotę, bo cena nieruchomości poszła. Więc pamiętajcie, być na bieżąco, by czasami sprawdzić po prostu wycenę na rynku, sprawdzić, jak obok są nieruchomości, przejść się po różnych biurach, tak, zobaczyć, jak to wygląda po sąsiedzku, jak w danym rejonie, czy w danej dzielnicy są wyceniane nieruchomości. No czasami też są nieuczciwe osoby, czyli nieuczciwe osoby, które powodują też, że ta nieruchomość wyceniona dużo, żeby sprzedać ją jak najdrożej, a czasami niekorzystniej, więc przeanalizujcie, sprawdźcie, nie dajcie się zrobić po prostu w konia. To też jest ciekawe dla mnie, bo to, co powiedziałem, ludzie biorą kredyt na 30 lat, a nie chce im się przeczytać 6 stron umowy. No bo po co czytać tą umowę, tak? Nie chcą przeanalizować tej umowy, <laughs> a biorą kredyt na 30 lat na ogromne kwoty i w ogóle nie patrzą właśnie na te zapiski, nie przeanalizują, nie dopytają, a potem są zdziwieni pewnymi zapiskami w tych umowach i są zdziwieni, że pewne rzeczy nie mogą zrobić, a inni mogą. Więc znowu wracamy do tego, po pierwsze edukacja, jeśli nie wiesz, to idź do doradcy, jeśli jesteś u doradcy, to dopytaj, tak? Czyli każdy punkt, weź tą umowę, poproś o wydrukowanie takiej umowy, nie musisz jej podpisywać, żeby dostać kopię umowy, którą masz podpisać, żeby się przeanalizował, nie? Podpytaj ludzi być może, których masz w okolicy, którzy mają taką wiedzę, przeanalizuj, wrzuć do wujka Google, zobacz w internecie, jak te pewne rzeczy są wyjaśniane i opisane, jest mnóstwo kanałów o finansach osobistych, o kredytach, o nieruchomościach. Sprawdź, jak te zapiski wpływają na Twoją umowę i czego możesz się spodziewać i nie bój się poczekać, nie podpisuj po prostu umowy, jeśli jej dokładnie nie przeanalizowałeś. I ostatni, Zaciąganie dodatkowych zobowiązań podczas ubiegania się o kredyt i Wam tu powiem taką śmieszną historię. Moi znajomi już mieli prawie wszystko spięte, wniosek i tak dalej, i tak dalej, ale przyszły wakacje i współmałżonka dostała taką informację, że może sobie wziąć po prostu kartę kredytową. No i że tak mieli też spore dochody, no to sobie tak walnęła, wiecie, a na zapas może się kiedyś przyda, wezmę sobie kartę kredytową z limitem XXXXX. Była to dość spora kwota. <laughs> No i co się okazało, że do transakcji nie doszło, tej kredytowej, bo bank po prostu wyłapał tą transakcję. Ta pani tych pieniędzy jeszcze nie wzięła po prostu, ale miała tak do dyspozycji kwotę dość dużą. Powiem, że to była dość spora kwota i bank zdecydował się nie dawać tego kredytu. Oczywiście jakby dało się to odwołać, tak, zapłacili jakąś tam karę za spłacenie tej, znaczy za oddanie tej karty i tak dalej, bo tam było jakieś takie umowie, że coś tam było, więc jakby pozbyli się tej karty, wyczyścili to sobie, bank to przeanalizował i sprawdził, ale było dużo nerwów, dużo niepotrzebnych takich niesmaków, dużo nieporozumień też w domu. Na szczęście kupowali nieruchomość od kogoś też znajomego, więc też spokojnie poczekał na to, żeby sprzedał, im zależało na tej danej nieruchomości, więc wszystko skończyło się ok, ale też tu uważajcie, jeśli staracie się o kredyt, by wam nie przyszło do głowy na przykład właśnie zaciągnięcie, wzięcia na przykład karty kredytowej, bo nóż mi się przyda, tak, takiej nie będę używać, ale niech se to będzie. Być może poniosę te opłaty, koszty roczne za prowadzenie tej karty, albo zrobię te kilka transakcji, żeby za nią nie płacić, ale sobie wezmę. To jest troszeczkę brane pod uwagę, tak jakbyście mieli dodatkowy kredyt, bo te pieniądze są do waszej dyspozycji i czasami się może wydarzyć, że właśnie dzięki temu będziecie mieli jakąś obsuwę i nie weźmiecie po prostu kredytu. Jeszcze raz Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten materiał się komuś przydał. Jeśli tak, zapraszam Was do łapki w górę, zapraszam Was też do subskrypcji i kolejnych moich materiałów. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!